Dzisiaj przed Wami, moi drodzy, będzie ciasto, które nie może zabraknąć na każdym szanującym się kanale, nawet jeżeli jest to mój kanał. Dzisiaj, moi drodzy, będziemy robili brownie, które naprawdę bardzo szybko się robi. Witajcie na kanale CookFit, ja jestem Adam i zapraszam do wspólnego gotowania. W pierwszym kroku potrzebujemy zrobić naprawdę banalną rzecz, tak jak całe ciasto będzie banalne, czyli gorzką czekoladę, minimum 50% wykładamy do formy silikonowej. I uwaga, do tego dorzucamy serki topione. I tak przygotowany nasz pierwszy krok wkładamy do airfryera na 45 stopni, ustawiamy temperaturę i to wszystko potrzebuje nam się roztopić. Ja osobiście używam serków topionych, bo mają mniej tłuszczu na 100 gram produktu niż jakbyśmy wykorzystywali samą 100% śmietankę, która będzie jeszcze bardziej nas tuczyła, a moi drodzy, powiem Wam szczerze, że w smaku będzie genialne. Następnym krokiem jest to, że bierzemy sobie mały rondelek i wrzucamy tam całą kostkę masła i potrzebujemy ją rozpuścić. Pamiętajcie, żeby nam się nie przypaliło, więc od czasu do czasu kontrolujemy ogień. Jeżeli uznamy, że nasze masło jest jeszcze nie roztopione, ale temperatura spowoduje, że po prostu ono się rozpuści, to możemy ogień wyłączyć, ono samo się po prostu porozpuszcza. Pamiętajcie, że wszystkie przepisy, które robimy na moim kanale, nieważne czy to jest ten kanał z tymi dwoma na chwilę obecną filmami, czy to są wszystkie filmy, które miałem na poprzednich kanałach, wszystko znajdziecie na grupie na Telegramie, tam się nic nie wykasowało, jak w przeciwieństwie do moich filmów na poprzednim kanale. Moi drodzy, możecie dołączać do grupy na Telegramie, link macie w opisie i korzystajcie do woli. A teraz potrzebujemy oczywiście, nadal kontrolując nasze masełko, powybijać żółtko od białka. Jeszcze jedno jajko. I teraz mam nadzieję, że białka jeszcze nie wylaliście, ponieważ możemy go sobie przelać po prostu do pojemniczka i możemy go zamrozić. Zrobimy coś z niego w następnym odcinku. Tymczasem do miski przerzucamy całe nasze żółtko i dodajemy cukier, może być ksylitol. Oczywiście pamiętajcie, że w momencie, w którym używacie zamienników cukru, potrzebujecie go proporcjonalnie zmienić w momencie, w którym go po prostu stosujecie, bo w momencie, w którym na przykład byście dodali tyle samo ksylitolu, co na przykład cukru, no to mogłoby się to, że tak powiem, różnie smakowo skończyć. Teraz to wszystko potrzebujemy ubić.
Teraz kolejność jest obojętna, bo możemy najpierw dolać masło, które nam się rozpuściło i następnie całą czekoladę razem z serkami po prostu również przelewamy do naszej miski, w której mamy już masę jajeczną. I żebyśmy mogli zrównoważyć gorzkość czekolady, w zależności oczywiście w jakiej po prostu proporcji mamy tą gorzkość, po prostu możemy dodać jeszcze drażetki bądź po prostu połamaną mleczną czekoladę i potrzebujemy to wszystko ponownie wymieszać. Następnie szykujemy sobie blaszkę do pieczenia i przy pomocy silikonowej rózgi całość tej naszej masy potrzebujemy po prostu wyłożyć do formy. Teraz zdradzę Wam bardzo fajny patent. Jak może zauważyliście, nie włączyłem wcześniej piekarnika, tylko włączyłem go dopiero przed minutą. Dlaczego? Bo teraz wkładamy to brownie od razu do piekarnika i od góry zacznie się rozcinać i tworzyć skorupka. To właśnie spowoduje to, że wasze brownie będzie z góry fajnie upieczone, a w środku będzie tak, jak być powinno, czyli po prostu mega, mega wilgotne. Więc teraz wycieramy łapeczki i po prostu wkładamy nasze brownie do piekarnika. Tak więc, moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału. Bardzo ważne jest to w momencie, w którym jesteśmy teraz, czyli na początku drogi. Komentujcie ten film, lajkujcie, udostępniajcie swoim znajomym, jeżeli Wam się spodobał ten film. Bardzo Wam dziękuję za to, że oglądaliście. No i widzimy się oczywiście na grupie na Telegramie z przepisami.